W ostatnim, czwartym odcinku naszej serii postaram się przybliżyć Państwu sylwetkę żołnierza armii niemieckiej, który walczył na terenach obecnej gminy Rawa Mazowiecka w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset piętnaście. Zaprezentuję Państwu trzy różne mundury z tamtego okresu. Zacznę od nakryć głowy. Ten hełm nazywał się Pickelhaubą. Przykryty jest takim charakterystycznym pokrowcem, który nazywał się Uberzugiem. Chodziło o to, aby zakryć wszystkie świecące elementy. To, co najważniejsze i najpiękniejsze, skrywało się pod tym kawałkiem materiału. Zaprezentuję Państwu, jak ten hełm wyglądał. W tym miejscu na pokrowcach naszywany był numer pułku, co jednak zarzucono na początku wojny. Proszę zobaczyć, jak ładny był to hełm. Pomysł takiego nakrycia głowy Niemcy zaczerpnęli z armii carskiej. Skąd nazwa Pickelhauba? Od tego charakterystycznego wykończenia otworów wentylacji. Był to element ozdobny, ale zarazem i część wentylująca wnętrze hełmu. Z metalowych elementów znajdujących się na hełmie odczytać można było, do jakiego kontyngentu należał dany żołnierz. Na przedzie znajdował się orzeł, na którego skrzydłach i piersi widniało motto Mit Gott für König und Vaterland, które w tłumaczeniu na język polski brzmiało Z Bogiem dla króla i ojczyzny. Po prawej stronie, jak i lewej stronie znajdowały się kokardy, które symbolizowały drugą Rzeszę Niemiecką oraz Królestwo Prus.
Kokarda po prawej stronie widniała na każdej pickelhaubie, natomiast kokarda po lewej stronie była różna w zależności od królestwa, księstwa lub wolnego miasta, które wchodziło w skład drugiej Rzeszy. Podobnie jak godło, które znajdowało się na przedzie. Pierwotnie pickelhauby wykonywane były ze skóry, która specjalnie była sprowadzana z Ameryki Południowej. Natomiast braki wojenne wymusiły produkcję z innych surowców, takich jak filc i cienka metalowa blacha. Innym nakryciem głowy żołnierza było czako, stosowane w jednostkach strzeleckich. Posiadało na przedzie również orła. Podobnie jak w pickelhaubach z prawej strony była kokarda drugiej Rzeszy. Natomiast kokardy po lewej stronie nie było, a barwy kontyngentu odzwierciedlał ten charakterystyczny bączek na przedzie. Poza skórzanymi nakryciami głowy żołnierz dysponował również czapką polową. Podobnie jak w przypadku pickelhaub i czak, na przedzie szyte były dwie kokardy. Jedna symbolizowała drugą Rzeszę, a druga księstwo lub królestwo, z jakiego pochodził dany żołnierz. Z czapki takiej można było odczytać również dany rodzaj wojsk, do jakiego należał żołnierz. W tym przypadku ta czarna obwódka symbolizuje nam oddziały pionierów bądź artylerii. W skład munduru żołnierza armii niemieckiej wchodziła bluza oraz spodnie. O spodniach krótko, proste, z przodu dwie kieszenie. Tutaj po prawej stronie znajdowała się mała kieszonka na zegarek. Spodnie podtrzymywane były szelkami. Przy bluzach zatrzymamy się troszeczkę dłużej, ponieważ posiadały one wiele szczegółów. Kolor obszyć, materiałów i guzików, ale również typ mankietu symbolizował rodzaj wojska. Mankiet w stylu brandenburskim, czyli trzy guziki w pionie. Po mojej lewej stronie na manekinie znajduje się bluza typowego żołnierza pułku piechoty. W ręku trzymam bluzę batalionu strzelców. Natomiast na manekinie po prawej stronie znajduje się bluza dla oddziałów pionierów.
Pułki piechoty, pułki artylerii oraz bataliony saperów posiadały mundury w kolorach Feldgrau, czyli takiej polowej szarości, natomiast strzelcy posiadali mundury w kolorach Graugrün, czyli polowej zieleni. Bluzy zapinane były na osiem guzików, na których widniała królewska korona. Na naramiennikach widniały mniejsze guziczki z cyframi, które symbolizowały daną kompanię. Na bluzach umieszczane były naramienniki, część w postaci takiej szyfrówki, a część w postaci takiej liczby. Każdemu żołnierzowi niemieckiemu wydano tak zwaną Erkennungsmarkę, dzisiaj przetłumaczylibyśmy to jako nieśmiertelnik, na którym wybijano podstawowe dane, takie jak przynależność do danej jednostki, kompanii, nazwisko. Część guzików, jak na przykład na mankiecie i dragonie, wszyta była tylko dekoracyjnie. Bluzy posiadały z tyłu oraz po bokach wszyte haki, które służyły do podtrzymywania pasa, na którym wisiał ekwipunek. Większość skórzanego ekwipunku przenoszona była na skórzanym pasie, który spięty był mosiężną klamrą. W tym przypadku mamy do czynienia z klamrą Królestwa Prus, o czym mówi motto Gott mit uns, czyli Bóg z nami. Z przodu na pasie umieszczone były dwie ładownice. Tutaj widzimy ładownice trójkomorowe. W każdej takiej komorze mieściło się po piętnaście sztuk, co łącznie daje nam czterdzieści pięć amunicji w jednej ładownicy. Powszechnie używane były ładownice starego modelu, ale również ładownice wykorzystywane w oddziałach artylerii, pionierów i oddziałach tyłowych. Każdy żołnierz z tyłu na pasie po lewej stronie przenosił jedno z trzech narzędzi. Mogło to być saperka, czyli krótka łopatka, taki czekan, bądź siekiera. Do tego narzędzia przytroczony był bagnet. W tym wypadku mamy długi bagnet wzoru tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem. Tutaj go pokażemy.
Mógł być to również bagnet wzoru tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem łamany na zero pięć, tak zwany liść. Był to bagnet bardziej udany i nie psujący się na polu bitwy. Po prawej stronie na pasie żołnierz przenosił chlebak, do którego przymocowany był kubek oraz manierka. W samym chlebaku przenoszono podstawową rację żywnościową, tabakę, fajkę i inne rzeczy, które nie zmieściły się w kieszeniach. Manierka, jak sama nazwa mówi, służyła do transportowania wody, a w kubku można było zaparzyć sobie gorącą kawę. Na nogach żołnierze nosili długie skórzane buty, które nazywały się Marschstiefel wzoru tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć, które były tak właśnie podkute. Pozostałe elementy umundurowania i wyposażenia przenoszone były w tornistrze lub stroczone bezpośrednio na nim. Na wierzchu przymocowana była płachta namiotowa oraz płaszcz, płaszcz w kolorze szarym oraz celta w kolorze ochry. Na klapie tornistra przy pomocy dwóch troków stroczona była menażka, która służyła do jedzenia z niej posiłków. W samym tornistrze w środku noszono dodatkowe umundurowanie, buty, amunicję, dokumenty oraz niezbędne rzeczy, które potrzebne były na froncie. Ostatnim i chyba najważniejszym elementem wyposażenia, który zabierał żołnierz niemiecki na front, była broń. Niemcy dysponowali świetnym karabinem systemu Mausera. Była to broń czterotaktowa na pięć naboi, która świetnie spisywała się w tych warunkach. Jednostki tyłowe, takie jak artyleria, tabory, w późniejszym okresie również bataliony pionierów, dysponowały krótszą wersją tego karabinu, tak zwanym karabinkiem dziewięćdziesiąt osiem A Z. Dziękuję za uwagę.